Wiem, cię jeszcze nigdy takiej przerażonej nie widziałam. Skończy się ta wieczność, naprawdę obiecuję. Kochanie, wiem. Skarbie, ja wiem. Obiecuję ci, skończy się ta wieczność. Wiem, że się nie da żyć. Wiem, że się bardzo boisz. Wiem, obiecuję ci, ona się skończy, nie kłamię i się nie mylę. Wiem. Wiem, kochanie. No, chociaż się udało, to do mnie. Zobacz, patrz na mnie, patrz na mnie. Jestem tu, Luneczko. Luneczko, patrz na mnie, proszę. Skarbie, zobacz tu, no. Kochanie. Dostałaś, ale jeszcze chwilkę tableteczki zjadłaś z pasztetem. Pomogło, ja wiem, że to wieczność. Hmm? Wiem. Wiem, wiem, rozumiem.